S T S Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.
Sezonu, że już nie będzie pustych trybun. Kibiców rozsianych po całym świecie, niekoniecznie Włochów. No ale Ferrari jak na razie w tym przynajmniej podczas tego weekendu. I Verstappen czy Lando Norris? Jest, ruszył świetnie Verstappen, ale znakomicie również Lando Norris.
U, no tak jak
Ale już wiem, że U nie będzie.
No dobra.
Oboz.
Obu, s, jak S.
Oboz. Z.
Witamy Was w studiu komentatorskim. Z tej strony Ksawer Dziekoński i za kamerą Kuba Orpik. Przedstawiłem wam składy obu drużyn. W pierwszej drużynie Grzesiu, potem jest Koala, fizjoterapeuta Jaro, trener Grzybko, trener przygotowania motorycznego Dawid Musiał i trener Zinkiewicz, trener Adrian Siemieniec i Emil. Druga e, ekipa jest to kierownik Arek, trener Ireneusz Mamrot, e, fizjoterapeuta e, Marcin Łysy, e, kucharz Kuchy Grzegorz, e, Kitman Karolek, trener Grzyb, Marcin i trener analizy i analizy, trener Maciej Patyk. Dziękujemy, zapraszamy na ten spektakl. Zaczęli, zaczęli. Tak, piękne zagranie. O, trochę gra defensywna. Świetnie, trener i Mamrot, trener Mamrot. Uderzenie! O, dobra interwencja trenera Ziny. Dobra próba. Trener Mamrot, widać lewa noga niczym Leo Messi. Karolek! A. I jest Virgil van Dijk. <laughs> Virgil, Virgil, Virgil. Zagranie do Jara. Jaro! Oj, oj, oj. Messi, Messi. Messi! E, Nagra- z- kibole tutaj widać, że ultrą y, przewodzi y, Fiedzio, Fiedzia. Zmiana strony. Nasz Kitman, Kitman lewa noga! Uderzenie i bramka! Karol Szkiłądź! Tak. Romelu Lukaku do Jara i mamy remis! Szybkie wyrównanie eee, naszego fizjo Jara. I, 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 i mamy bramkę! O, Messi! Karolek znowu! I... O Jezusie! Szybko wznowienie! I Messi! Tak! Kuchy! Kuchy King! Messi! I gol!
Trener Mamrot zdobył gola po indywidualnej akcji całego zespołu. Uj, indywidualna akcja! I, i, i strzał! O Jezusie! Brakowało milimetrów. Tak! I, i! Oj, chyba już za dużo Tiger! Tiger gol! Zobaczmy! <laughs> Ależ on trzyma w sobie emocje. <laughs> Tak! Widać. Dobra, cieszynka, dobra, tak jak chcemy. To chcemy widzieć. I kuchy. Kuchy no look. <laughs> Kuchy no look pass. Jest teraz wynik trzy dwa dla czarnych.
Chyba, chyba kret tam był.
Chyba tak. Chyba karny. Dobre rozegranie. Trener, trener Adrian. W rogu, na narożniku. Ojejku, z dziurką! O!
Tak jak wiecie, po południu odbył się mecz. Cel był szczytny, charytatywny. Nie wynik tu był najważniejszy. Natomiast e, telewizja klubowa wspólnie z liczną publicznością postanowiły wybrać akcję meczu. Tą akcją została jakby nagrodzona dwójka. Natomiast nagroda jest przewidziana tylko jedna. Marek, bardzo Cię proszę, powiedz do mnie tutaj.
Oj, słabe wznowienie. I teraz Messi. Zagra do Marcina. Ale tutaj dużo teraz błędów. I! O, ależ bomba! trzy na, trzy na jeden! trzy na jeden, coś z tego będzie! I! I jest, mamy bramkę. E, była fenomenalna akcja. Teren grzyb. Ko. Oj, Jarek. Znowu. I! I! I mamy bramkę! Łysy, łysy, powiesz coś? Dziękujemy.
Jesteś wielki.
Jesteś wielki. Mały, ale wariat! Jest złe przyjęcie, ale spokojnie. On lubi linię, on lubi linię. Neymar! Oj! Pa, mamy, mamy bójkę! Pa, zobacz, zobacz. Ależ interwencja, aż... Jaro, Jaro, co zrobi?
Wow!
O, chciał zaskoczyć defensywę żółtych.
Uj. Piękna. Jaro. Koala! Koala! Ajajaj. Brawo Grzesiu. Dobra. Dobra, dobry wślizg. Dobra interwencja. To chcemy oglądać. Tego chcą kibice, tego chcą fani. Emocji. Zaangażowania. I... Uuu. Messi znajdzie Kuchego? Nie do trenera Patyka. Dalej, ależ klepka. Ojej! Dalej! Nie no. Jeśli to zakończy się bramką, to... To jeszcze... A, faul, mamy faul. Chyba pierwszy w tym spotkaniu. No. Pogoda angielska, możemy zauważyć. E, deszcz. I mamy... Uż! I teraz trzy na, trzy na jeden. trzy na jeden. Łysy. I mamy bramkę. pięć cztery. No... Fizjo Marcin rośnie na lidera tego zespołu. Napędza drużynę w każdym ataku. Tak, dobre zagranie. Gra w trójkącie. No i zobaczmy, Łysy jest wszędzie. I idzie. Po linii. Arjen Robben! Oj! Będzie bramka, mamy! Yy, wynik pięć pięć. Strzelca bramki Jarosław Ołdakowski.
Zapraszam.
Dobra. Uff. Fidzia! Niestety nie, nie chcę iść. Oj, no to nie była najlepsza interwencja. Idzie do nas y, jeden z kiboli. Jeden z liderów y, Ultry. Ale ich... I Kuchy! Fidzia, co powiesz o, o tym meczu?
Powiem tak, że no, bardzo fajny, taki interesujący mecz, gdzie pada dużo bramek. Kibicuję od dzieciństwa Wesołym Nutkom. Od dwóch dni jestem jej e, najważniejszym kibicem. Zrobiliśmy dzisiaj tra- transparenty. Tak, e, wymyśliliśmy herb tej drużyny. No i co, zostaje nam tylko jej kibicować. No, na razie e, chciałem jakieś tablety poprosić Carvalhola jakieś, żeby uspokoić się, bo na razie w co grają, no to niemożliwe.
<laughs> Rozumiemy, rozumiemy.
Inaczej nie powiem. Ależ dalej w nich wierzymy.
Tak, tak.
Oj.
I każdy kibic powinien wierzyć w swoją drużynę. Tak, wiara umiera ostatnio. Dobrze.
E, najlepszy, najlepszy gracz e, tego zespołu na razie jest Grzegorz Trykoszko, który teraz, ale
Czekaj, zobaczmy, zobaczmy jego popis. Zobaczmy. I Kuchy.
Kuchy King.
Kuchy King. Zobacz.
Nie!
Oj.
Mamy dobrze, nie wiem jak to powiedzieć, taki zbalansowany zespół, gdzie w każdej linii są swoi lidery.
Tak.
Zobacz, bramkarz to ściana, nawet no, Casemiro, A, A, Adi, Aka Casemiro, zobacz co grają.
Widać, widać. O Lukaku.
Proszę, zobacz. Trener, trener Grzybko.
Ale się rozumieją.
No na, na razie nie za bardzo, <laughs> ale będzie lepiej, będzie lepiej na pewno.
Tak. Musi, musi być lepiej.
Tak. Podoba mi się ich charakter, wiesz, że oni nie opuszczają rąk, dalej grają, chcą strzelić te bramki. Zobacz jak broni Grzegorz Trykosko.
Widzimy.
Trener Messi, Messi.
Messi, Messi. Dobre zagranie. I czy będzie bramka? Uff. Oni się bawią pod bramką mimo iż niekorzystnego wyniku. I Grzesiu! Tak! Żaróweczki, żaróweczki! <laughs> Oni jeszcze walczą. <laughs> Oni, oni jeszcze mają nadzieję. Ojej! <laughs> Ależ zmiana. Teraz Emil. Emil. Dobre zagranie. I próba strzału. Jeszcze. Trener musiał. Oj, oj, oj. No nic. Swojego, tak. No. Możemy, nie, możemy się wszystkiego spodziewać dzisiaj, po tej drużynie dzisiaj. Tak. Ponieważ te drużyny będą ze sobą na zawsze zapamiętane. Uj! I dobry rykoszet. Kuchy. Kuchy, kuchy. Ale go nie widzą. Nie widzą go zawodnicy. Teraz może zauważą.
I łysy! I mamy bramkę, o, świetna akcja. Ale gdyby, gdyby Kuchy nie zabrał jednego z obrońców, no Robben nie miałby miejsca. Marcin. Podaje do Krolka. Krolek. Uj. Krolek dalej. No, mamy bramkę, mamy bramkę. No. To nie był błąd, to był wielbłąd drużyny czarnej. No. Mamy ulewny deszcz. I teraz Grzesiu. A wiesz... Jaro! Zobaczmy! I mamy bramkę. Ilarek? dziewięć siedem. Jest dziewięć siedem dla ekipy żółtej. Jeszcze z, z, teraz są ostatnie minuty z tego spotkania. Czarni... No tak, pięć minut, ale... Ale to, to i tak będzie trwało dla nich wieczność. O, teraz mógł być błąd! I... Lobacz! Zamach jeszcze po długim. Jezu. No nie bez przyczyny, ten zawodnik jest najlepszym zawodnikiem na świecie. No widzimy ten luz, to opanowanie, tą kontrolę piłki. Oj, dobre sklejenie! Mega! Mega wznowienie, tak. Ole klej. Co zrobi? No. Oj, chyba już za długo, chociaż nie. Chociaż... I Kuchy King! Kuchy King z bramką. Tak, no jak już e, Kiero Arek strzela, no to już chyba mus, musimy zakończyć ten mecz, ponieważ to jest kpina do czarnych. Jeśli nie mogą wygrać, to niech chociaż dwie nogi połamią, no. A ich tracą w ten sposób kolejną bramkę. No już chyba ta drużyna się nie podniesie z tego. Dziękujemy za mecz. Z tej strony dziękuję wam e, Ksawer Dzikoński i Kuba Orpik. Arek, Arek! Powiesz nam coś o tym meczu? Zobaczmy. Chodź, podejdziemy, co?
Dobra, flagi bierzemy, no nie zajebali.
Zobaczmy, co, co, co na fladze! O kur...
Pokaż tą flagę. Co tu pisze? Przeczytaj ktoś, przeczytaj ktoś. Dziękuję ci, tato, że nie jestem z Warszawy. <laughs> Tylko nutki, tylko zwycięstwo. To był wspaniały, dobry obóz. Nie zapomnę go nigdy. Kwiecień mistrz. Mistrz. Okej.
Weź tam tą flagę.
Okay. Yy, uciekamy z tego miejsca. Yy, nastała burza. Gratulacje. Gratulujemy zwycięstwa.
S T S Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.